Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, witam was w kolejnym odcinku z Mortal Kombat. Słuchajcie, dzisiaj robimy wieżę. Wybraliście Cassie w wersji Hollywood i e, wieże żyjące. Słuchajcie, wieże żyjące są trzy. E, jedna jest chyba, ogólnie ona trwa tydzień. E, jest godzinowa i jest dzienna. Ja myślę, że my sobie dzisiaj zrobimy dzienną. E, przed wspinającymi się na wieżę wojownikami stawiane są rozmaite wyzwania w postaci modyfikatorów. E, dlaczego robię dzienną? Dlatego, że przeciwników jest ośmiu, więc wiecie. Oczywiście w kolejnym odcinku Sonia i ankieta. Ankiety macie w opisie jak zwykle. Dawno nie grałam. Słowiański przykuc, naprawdę! Napra- ale, ale naprawdę... Ale że... A, a, ale że jak? W ogóle mam koszulkę ze skillem. Ale, ale że... Fu.
Young Miss Cage.
Yep.
You're a lot balder than I imagined.
Are you as fragile as you appear?
Round one. Fight.
Oj, Quan Chi, dostajesz ty wpierdol. W ogóle tutaj się nie wybiera poziomu trudności. Także słuchajcie, jeżeli by nam poszło za szybko, to się najwyżej zrobi drugą.
You know it! There.
Ła.
You need an attitude adjustment.
Muszę sobie troszeczkę przyciszyć.
Round two. Fight.
Przecież to zablokowałam. To jest fajne. Czy fajnie to wygląda? What? Dobra, bo ja się tu bawiłam, a on mnie bił jakimś cudem.
Fight.
O, chyba słowiański przykuc obniża... Przykuc. <laughs>
Got a sense of punishment.
O, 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 obniża życie. Już widzę, panowie, jak was to zabolało. Dawaj go. A bo jak kucam, to mi życie zabiera? A ja... Aha, to ja już się nie dziwię, że ja umarłam, nie? Jak ja tam non stop waliłam coś z... Nie wierzę. Robić wszystko, byleby nie kucać. Bez jaj, ej. Quentin.
Eee, kończące. The fuck. Prawo, dół. Kurwa, jeszcze raz. Dół. A, fuck, nie! Przepraszam. Mam to.
Cassie wins.
Nie, nie, nie. Przyznaję się, dawno nie grałam i to, to niestety wychodzi. Lęk wysokości. Czy znowu jak podskakuję, to tracę zdrowie? Tam było tak napisane w sensie, tak wiecie, tak. Ten. A w ogóle
We gonna throw down? We could do each other's hair. Not as much fun.
Cassie i, i
Round one. Fight!
Didn't see that coming?
Jackie to... Aha, mam nie skakać. Czekam, czy się babcią rzucić. <laughs> Dobra, to wcale nie jest tak łatwo. Jeszcze sobie postrzeliłam.
Round two. Fight!
<laughs> Nie ma lekko. Oj, oj, oj. Masz szczęście, że jest dziewczyną. Ale H P to ładnie koksi. Eee, du... No come on. Ej, zrobiłam to. To jest niesprawiedliwe.
Cassie wins.
To jest niesprawiedliwe. Ja się z tym nie zgadzam. Nie zgadzam się tym, to jest niezgodne z moją ideologią. Dobra, co mamy dalej? Bolesne skoki. Z Kung Jinem.
Powiem wam, że śmiechowa ta wieża bijąca, bo z jednej strony tak jakoś te postacie się szybko tłuką.
Going somewhere?
Z drugiej strony zawsze jakiś, jakiś taki przytyk
Right over you asked if I have.
Round one.
zdrowotny. Ale bardzo mi się podobają te walki, bo są takie intensywne bardzo. Tylko muszę przyznać, że Cassie jest taką postacią... W sensie fajnie, fajnie mi się nią gra.
Round two. Fight!
Ma pierdolnięcie. Łatwo kombosik wchodzi. Strzelił mnie w głowę, dostałam w brzuch, nie? Logika Mortala. No tak, robienie tego na facecie. Ona mu... Wędrujące jądro nabiera nowego znaczenia. Ała. To się miałam powiedzieć, że aż mnie to w ustach zabolało, ale to bardzo źle by zabrzmiało. Kurwa, cyk, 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 cyk. No.
Cassie wins. Fatality.
Szkoda, że nie mam odkrytego drugiego. Dobra, mamy. Co mamy? Używanie ruchów specjalnych powoduje utratę zdrowia? What? Jeszcze pytanie, czy oni za ruchy specjalne uważają tylko to, co zabiera pasek, czy na przykład jak zrobię X-raya, to też, czy... A, pierdyliard pomysłów mam odnośnie ruchów specjalnych.
Say goodbye to your teeth.
Round one.
On tak się te zęby marzy i tak mu się przydała. To było fajne. Standardowe pytanie, jak ja to zrobiłam?
There.
Wow, reptile!
Suck on that.
Dobra, zaczniemy od...
Round two. Fight!
Uratowałeś sobie jaja i tym się ciesz, ale no, kurwa, chuju mały. Mój X-ray. Chodź tu, Reptile. A tylko mnie zabiera zdrowie, nie? Aha, dobra, okej. Zapatrzyłam się na górę, nie zwróciłam uwagi, po której jestem stronie, nie? Muszę w ogóle wydać punkty frakcyjne. I od, tam sobie zawsze może się trafić, że się człowiek od... Uuu, zielone. E, odblokuje.
Cassie wins.
Całe jest upierdolona tym zielonym gównem.
Fatality.
E, że się odblokują te. Właśnie te. Mhm, no te. Cześć, tatuś. Co mamy? Trafienie przeciwnika, regeneracja, coś tam, coś tam. Eee, o czym to ja mówiłam? A, że się trafi jakieś fatality dodatkowe.
We're training extra hard today.
The mission didn't go that bad.
I may vomit with pride.
Round one. Fight!
Cześć, tata. Rzeczywiście mnie trafienie go tam jakoś tam... Dlaczego ja obrywam?
Yes. You know it!
A więc mi automatycznie spada zdrowie, za to jak go biję, to mi rośnie. Zdrowie w sensie, okej.
Round two. Fight!
Bo mam jakieś zatrucie.
There.
Oj, John, obrywać się.
I know you're impressed.
To już wiem po... Dzięki. Póki mam takie zdolności, chodź tu. Chodź tu, bo mi życie za bardzo spada. O, o.
You remember anything I taught you?
Final round.
Tatusiek.
Fight!
Ała.
Oho!
Finish him.
Szlak. Zawsze go przynajmniej zastrzeliłam, nie? Już stałem za blisko za drugim razem, a za pierwszym mi nie zabanglało, bo, bo, bo nie zabanglało.
Cassie wins.
Dobra, co my mamy wyżej? Kotal Kana. Lęk wysokości. Aha, znajdują się wyżej. Trzęsienie ziemi. Okay. Czyli, że tak powiem, trzeba zawsze być na dole.
You are most worthy
Kotal, że się fajnie pojawił.
Want to fight at your side?
to die by my hand.
Round one. Fight!
You know it!
Dobra, jesteśmy niżej. Teraz jestem wyżej. Trzeba go przeskoczyć.
I know you're impressed.
A nie, już się przestawiło.
The blood drive's over.
<laughs> Uwielbiam, jak ona ich trzaska po jajach, naprawdę.
Round two.
Ale oglądanie tego będąc facetem musi być lekko bolesne. Pokaż Kotal Kanie, co masz w, w środku. Nie to, żeby ten pad tak wi- wibrował, ale... Cyk, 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 cyk. No come on. Teraz coś popieprzyłam w przyciskach na koniec, nie? Ale pad wibrował całą walkę.
Cassie wins.
Ale ten jej X-ray zabiera tyle H P, że ja walę po prostu masakra. Dobra, mamy Jaxa. Regeneracja zdrowia i zdrowie. Oczywiście Kina przeczyta jedno, nie przeczyta drugiego, bo se gdzieś tam patrzy, kto może być wyżej w, w, w wieży.
I got bigger things to do than this.
Guess cows don't milk themselves.
You don't have to be like your dad, you know.
Round one. Fight!
Ale ja lubię. Aha, więc mnie życie spada, a jemu się życie regeneruje, nie? Pozdro. Sprawiedliwość level ja pierdolę. Jax, zostaw.
Jezu, zobaczcie, jak padł vibration cały czas. Bo muszę uważać, bo mnie roztrzaska, nie! Nie, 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 nie. Bo mi się H P zjechało się.
Round two. Fight!
Nie, to wbijanie jaj do środka jest, ja... Ja nie mam pytań, nie?
You know it!
What you got, punk?
Okay, Uncle Jax?
Muszę go rozwalić szybko, bo to spadające moje życie jest.
Finish her!
All in a day's work.
Żeby mi życie samo z siebie nie spadało, to by było easy peasy. Dostanę jakieś inne te
Round one. Fight!
specyfikacje, czy nie? Dalej.
Gotcha!
To mi powinno chociaż dać ten wampiryczny ten, bo... Widzicie, ja robię X-ray i ja umrę robiąc X-ray.
Cry uncle.
Round two. Fight!
Nie wiem, czy ja będę w stanie to zrobić. Zrobimy trzy próby. Dobra, tym razem się udało, bo nam poszło szybko.
Final round. Fight!
Może jeżeli go będę trzymać przy ścianie i tłuc, to jest szansa, że, że jakoś to zrobię. Kurwa. Nie odskakuj mi od ściany, Jax.
Finish him!
Dobra.
Ale powiem wam, że to było ciężkie, nie? To, to, to naprawdę było ciężkie.
Cassie wins.
Jednak umarłam robiąc X-raya, to się lekko zjeżyłam. Jak to mówi wujek Marek, ale no cóż. Takeda jako ostatni, słowiański przykuc, bolesne skoki, bolesna lekcja życia. Okej. Ale kurwa, słowiański przykuc. To jest mistrzostwo świata. Wrzucić coś takiego do gry.
Time for school, Cassie.
And you're the teacher?
Takeda, ja tak lubię twoje te...
More like the whipping stick.
Round one, fight.
Ale fajne te żyjące wieże. Dobrze, że je dodam do ankiety. Aha, Kina, nie, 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 nie kucaj ty, bo sobie sama krzywdę robisz.
Yes.
Aha. O. Wiecie, jak ciężko się bije, jak nie można sobie ani przykucnąć, ani... Ani tak naprawdę nic, bo wszystko cię rani. Ja nie wiem, jak ja wygram tą drugą rundę.
Round two, fight.
Yes. You know it!
Czy muszę go bić tak w miarę normalnie, nie używając jakichś kombosów? No i musiałam sobie podskoczyć. To jest silniejszy ode mnie.
I know you're impressed.
Takeda, nie kombinuj. Jeszcze żyje. Takeda, umrzyj.
Finish him!
No. Bye bye.
Cassie wins. Fatality.
No ale zrobiliśmy trzy fatality, myślę, że jest nieźle. No i rozdupcyliśmy żyjącą wieżę. Ja biorę. <laughs> Okej. Dobra. To cóż, pamiętajcie, że w ankiecie, że na dole są ankiety co do tego, jaką wieżę chcecie zobaczyć i jaki styl Sony chcecie zobaczyć. I to tyle, więc standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane, pozdrawiam was kino, trzymajcie się i cześć!